Tu jest kilo sera?
Pu, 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 pu.
Zrób bombę kaloryczną, której sam byś nigdy nie zjadł, ale teraz będziesz ją pragnął, pragnął, pragnął.
Toster, no niepozorne urządzenie z grzałką, zegarem i sprężynkami, które zrobiło prawdziwą tostową rewolucję, no a z czasem chleb tostowy został wykorzystany w przeróżny sposób i właśnie jeden taki z patentów chciałem Wam dzisiaj pokazać, a będzie to imprezowy tort. Wierzcie lub nie, ale wytrawny tort też może smakować, więc łapcie tu listę składników i lecimy z tematem. Wiadomo, że jak tort, to pierwsze co rzuca się na myśl to warstwa kremu, no i tutaj też jej nie zabraknie. A jak krem, to zrobimy go w trzech kolorach. Opcja pierwsza, zielona. W takim razie do miski leci awokado, drobno pokrojony szczypiorek, no i sok z połówki cytryny. Drugi wariant to posiekana pieczona papryka wymieszana z serem cheddar. I ostatni kolorystyczny akcent wyjdzie nam z burakiem zmieszanym z łyżeczką miodu. Jeszcze tylko trochę soli i pieprzu dla podkreślenia smaku i można wyrabiać krem. Oczywiście, żeby to wszystko jeszcze bardziej przypominało tortowy krem, no to do każdej z misek ląduje po sto dwadzieścia pięć gramów kremowego serka. Jak powiedziałem, tak też robię i zobaczcie, jak wygląda to po wymieszaniu. W takim razie biorę tortownicę i układam ją na dziewięciu kromkach chleba tostowego. To, co wyszło poza obrys, odcinam, a całą procedurę powtarzam jeszcze cztery razy. Oczywiście ścinek, broń Boże, nie wyrzucajcie, bo już nieraz udowodniliśmy, że z mniejszych kawałków też może powstać coś słodkiego albo innego pysznego. Lecimy więc z pierwszą warstwą zieloną. Trzeba ją dokładnie rozsmarować po całej powierzchni, a na koniec dodać trochę rukoli. Całość przykrywamy następnie chlebem tostowym i lecimy z żółtym kolorem. Opcjonalnie można tu dodać jakieś warzywko. Ja zdecydowałem się na kukurydzę. Ostatnia, czerwona warstwa trafia na samą górę tortu, tak jak i szynka, która zwieńcza całe wypełnienie. Zakrywamy więc nasze dzieło i smarujemy z wierzchu kolejną porcją kremowego serka. No dobra, jak to bywa z tortami, póki ta forma metalowa jest na miejscu, no to nigdy nie jesteśmy do końca pewni, czy to wszystko po prostu wyjdzie. Pu, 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 Alanek by się cieszył. Po pozbyciu się zbroi nakładamy również kremowy serek na boki tortu i zdobimy całość jakimś takim małym warzywnym garniszem. No dobra, kochani, torcik jest gotowy. Trzeba go oczywiście trochę schłodzić, jak to z masą kremową bywa, więc spotykamy się za godzinkę. I tak właśnie wygląda przepis na imprezową wersję wytrawnego tortu, wariacka wersja. Ale czy właśnie w tym wszystkim nie chodzi o to, aby zaskakiwać gości czymś niestandardowym? No, myślę, że ich mina będzie nieoceniona, kiedy na talerzu dostaną takie kolorowe cudo. Pora na urodzinowy poczęstunek. Sebastian, patrz jak się nawinął! Sto lat, sto <laughs>
Szedłem ze szklanką, ja chciałem się napić.
Ale szedłem, przepraszam, Jogi. Ale szedłem.
Chciałem się napić.
Chodź, Jogi, już nie wstydź się.
Będę, dobra, nie ma co.
Nie wiem, czy może takie słodkości.
Ale muszę ci powiedzieć, że w niejednym barze mlecznym Grażyna z Bożeną tak by nie opanowała, że te marchew szczypior, marchew szczypior.
<laughs> Takiej dekoracji nie zrobiły, nie?
Nie wiem, czy Aztecy tak zdobili swoje świątynie. Ale dziwne, to nie że to jest chleb.
Najbardziej mi smakuje e, ta warstwa z kukurydzą. Jest dojechana.
Ale jak to dasz na imprezę, to nie ma opcji, każdy znajdzie coś dla siebie.
Ciekawe, skoro tu użyłem kilogram se sera śmietankowego, to czy można to nazywać sernikiem?
Tu jest kilo sera?
Ale ja wam powiem szczerze, jak mój młodszy będzie miał komunię, to u ciebie zamówię.
Dalej taniej wychodzi.
To jest zajebiste.
No i o to chodziło, także kochani, testujcie, bo naprawdę kopary opadają na imprezach.
Aha.
Kochani, wiecie, co mnie najbardziej wnerwia w filmach? Amerykańskie filmy i sceny w nich przedstawiające śniadanie. Stół zastawiony wszystkim. Matka po prostu, nie wiem, o której wstała, porobiła jakieś gofry, jakieś tościki. Przychodzą tam zaspane młodzieniaszki, tak, yy, może tylko jedno winogronko. O, muszę już lecieć do szkoły, a stół cały zastawiony. Przecież w prawdziwym życiu śniadanie polega na tym, że masz minutę, dwie maksymalnie, bo inaczej będziesz żarł jakąś pizzerkę za dwa pięćdziesiąt w Biedronce, tak? Ale spokojnie. Mam sposób z tościkiem, które naprawdę zajmuje mało czasu. Oto co trzeba zrobić. Chleb tostowy zalewamy mlekiem. Na patelni roztapiamy masło. Wrzucamy mleczno-mokry chlebek i smażymy na złoto. I to jest właśnie to. Konsystencja taka ciągnąca się, jakby w środku był serek. A w środku przecież nie ma serka. Dwa składniki i śniadanko gotowe. Jeśli macie ciut więcej czasu, to poczekajcie chwilę, bo ten pomysł pokażę wam, jak ulepszyć na dwa sposoby. Pierwszy dodatkowy sposób. Cukier, cynamon i kardamon. Posypujemy dopiero pod koniec smażenia. Kolejna wersja, po prostu żółty serunio. Kochani, nie znam prostszego pomysłu na śniadanie na ciepło. Mamy tutaj e, postową wersję i ona jest już pyszna, jest szybka, kaloryczna, troszkę soli i jest git. Druga wersja e, jest to samo, ale z posypką. I trzecia wersja, taka, ja ją nazywam bardziej wytrawna, ale żeby uprzedzić komentarze, to nie jest tost francuski. Robi się w podobny sposób, co prawda, ale z jajkiem. Czy wy tu widzieliście jakieś jaja oprócz moich? I na koniec. Niesamowita rzecz. Złoto, które nam się tutaj pojawiło. Wersja obiadowa. Dlaczego obiadowa? Ponieważ podane w ten sposób smakuje jak placki ziemniaczane. Zaproszę chłopaków, niech ocenią w tej chwili już cztery propozycje.
Czekaj, czekaj, czy to jest ten kanał, gdzie zaproszeni testują, a brat Krzysia przyszedł i testuje ze mną?
No. Czekajcie. Ale YouTube, siema, co mamy do jedzenia?
Cześć w internecie!
Nie ma śmieci.
Ale to ma kalorii sztaba.
O Boże, tylko hit, hit, hit. Ile to ma kalorii? Muszę to wpisać, zapisać, makro.
Nie powiem, że to jest w ogóle chleb tostowy, to jest jakaś forma jakiegoś placka.
Placka.
O, o, no.
Jest jeszcze jeden!
Wydaje, że to jest chleb?
To jest jeszcze bardziej serowe.
Na górze.
Tylko nie spodziewałem, co tu jest w środku?
Mleko smażone.
To wygląda jak kożuchy, które są w środku.
Tak. Jakbyś kładł kożuch na kożuch do tej grubo.
No. To jest wersja świąteczna.
I na to liczyłem.
To jest słodkie.
Ja, szacunek wielki, nieważne te makro. Zrobiłeś z chleba jakieś człowieku ciasta? Nie wiem co.
Obiad.
Tu będzie placek.
I to jest wersja placek ziemniaczany.
A.
Ale nie wziąłeś ze śmietaną. Nie wiem, czy ty jesz placki ze śmietaną.
Wiem, oczywiście.
A, czyli też tylko mleko.
O nie! Nie mogę z nim jeść. On jest team śmietana i cukier do placków ziemniaczanych.
Z kim?
A wy jak?
Dobra, ja was pogodzę. Ja jestem team śmietana, cukier i jeszcze cebulka na to.
Aha, tak no. To, że z chleba zrobisz placek ziemniaczany, to to jest torpeda.
Bombastico.
Bombowe tosty, tostunio, mleczunio z, yy, z o smaku placków ziemniaczanych.
Kochani, tosty. A jeżeli tosty, to i przepis musi być prosty. No tak mi się zrymowało. Rzadko, ale się nieraz rymuje. I będzie to prosty przepis, bo zrobię mini hot dogi. A więc oglądajcie i smakujcie na koniec sami. A będę potrzebował parówki najlepiej w mniejszych rozmiarach, choć większe zawsze możecie przeciąć. Masełko, na którym wszystko będziemy smażyć. Chleb tostowy oczywiście, musztarda w moim przypadku ostra, ketchup oraz ser. A więc dość mocno wałkuję chleb tostowy. Jak widzicie, zepsuł się nam nawet wałek. Tak to u nas bywa. Chlebek smaruję musztardą i ketchupem. Pół na pół. Wlatuje oczywiście ser. Parówka na górę i całość zwijamy. Wykałaczką całość łapiemy, aby się nam nie rozleciała. I tak pierwsza jest już zrobiona. Pozostało mi jeszcze sześć. Mini hot dogi będę smażył na maśle, ale w nie za wielkiej temperaturze, tak aby nie zaczęło się nam tutaj palić. Ale dzięki niemu hot dogi będą o wiele bardziej smaczne niż na przykład zrobione na oleju. Idę dać chłopakom do spróbowania, zobaczymy, co oni powiedzą. Jakie oczka zrobiłeś.
Czy ja dobrze widzę?
Ale to nie wszystko dla ciebie, spokojnie, <laughs> tak się nie jaraj.
O!
Krzywości się program zawiesił.
Mmm, bellissimo.
Próbuj już tam.
O ty!
Ale pachnie. No idealny, idealne party dla
A skąd ty wziąłeś takie małe parówki?
O, specjalne.
studentów. Ale wszystko siedzi. No, yy, smak znany i lubiany. Zamów sosiku jeszcze lepsze.
Ja się załapałem.
I przypadkiem szedłeś, nie?
Siku, siku.
<laughs> Marcin. Spokojnie. Wszędzie makro, wszędzie fita, to zapomnij o tym. Nie ma czegoś takiego jak dieta. Zrobisz przepis. Najbardziej kaloryczną przekąskę z chleba tostowego. Marcin, nie odpływaj. Nie, nie, jeszcze, jeszcze nie. Wyjdź wreszcie z tych diet, z tego fit, z tego bio, z tego fitatu i tych innych bezsensownych rzeczy, których i tak nikt nie liczy. Spokojnie, Marcin. Zrób bombę kaloryczną, której sam byś nigdy nie zjadł, ale teraz będziesz ją pragnął, pragnął, pragnął.
Kochani, chodzę w tej weftę, bo miałem taki zajebisty dietetyczny przepis, gdzie makro się zgadza. A ja pomyślałem sobie, że raz się żyje. Zrobimy coś turbo niezdrowego, turbo nawalonego tłuszczem i cukrem. E, mówią na to Malai Toast. Kuchnia indyjska. Wejdziemy w temat deserów. I dzisiaj będziemy robić turbo słodki hardcore. Przygotujcie sobie chleb tostowy maślany, przygotujcie sobie mleko w proszku, cukier i wodę, kardamon i mleko. I zaraz popełnię pierwszą, chciałoby się powiedzieć zbrodnię, ale kto by się przejmował smażonym chlebem tostowym. Temat pierwszy, okrajam to sobie ze skóreczki, pach, pach i hop. Na cztery prawie równe kawałki, gdybym, gdyby mi oko nie zeszło. No i teraz najmniejsza część, kąpiel olejowa.
No, powiem ci, takich jeszcze nie jadłem.
Jadłeś, nie? Słuchaj, człowiek zrobiony jest z wody, nie? A olej się leje, nie? To jest takie ludzkie po prostu. Daję to do odsączenia i zabieram się za coś, co ty często używasz do drineczków.
Alkohol?
Ty mnie masz. Wypiję sobie i do was wracam. Żartuję, będę robił syrop barmański. Ej, syrop cukrowy. Szklanka wody, szklanka cukru. Czekamy, aż to się wszystko roztopi. Syrop cukrowy sobie stygnie. Kolejny etap, maślano-mleczne nadzienie. Chodźcie. Mleko. Będziemy je sobie trochę czekali, aż one nam się zagotuje. Takie trzy sążne łyżki. Kilka minutek na mieszaniu. Zaraz zobaczycie, aż pojawi się kremowe nadzienie. Kochani, miało być orientalnie. Pięknie nam to wszystko gęstnieje. Jeszcze takie dwie, trzy szczypty kardamonu. To jest to. Prawie to mamy. Moja pasta, moje nadzienie jest wbrew pozorom maślane, mleczne, ale słonawe. I teraz zobacz, co tutaj się staje. Rozumiesz te morderstwo? Dobra, a teraz powiem Ci tak. Właśnie jemy chleb z cukrem. Grzaneczka i tak lecimy ze wszystkimi. Voila! Chciałbym wam powiedzieć, czy to jest produkt rekreacyjny, czy dietetyczny, ale wiecie, co wam powiem? No, to jest produkt pyszny. Tyle. Zróbcie, spróbujcie cztery pięć składników i zaskoczycie wszystkich.
Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że jeszcze człowiek nie ostygnął po jednym jedzeniu, a tu już drugie!
Słuchajcie, Malaya Toast.
<laughs>
Chodźcie sobie dziabniemy.
To z alkoholem? Jak mówisz, jak dziabniemy, to tak przy, przy piątku to już tak mam wrażenie, że to jakby ajerkoniak był.
Aha! Tak
To jest tak słodkie jak ta bakława. Ale Bakława, jesteśmy w Polsce czy w Turcji?
Baklawa, tak.
Jest takie mokre, to się normalnie rozlewa w ustach.
To jest mokre od syropu cukrowego.
Płyn. Twój organizm lekko przeczeka ten y, szok cukrowy i łapa wchodzi na drugie.
Mhm, mhm. Słuchajcie, jak nie chcecie Red Bulla, a chcecie mieć dużo energii, zjedzcie sobie takie coś, będziecie chodzić jak przecinaki.
Kitu.
Kto nie lubi tostów, niech pierwszy rzuci kamień. Tym jakże fajnym wstępem zapraszam Was na pyszne śniadanko, które przyrządzicie w domu, a będzie wyglądało jak z takiej lepszej knajpki, a będzie to tost francuski z cheddarem. Oglądajcie. Dobra, zacznijmy od trzech jajek. Wbijamy je do miski, po czym solimy, pieprzymy i trzepiemy. Pora na smażenie. Na patelni rozpuszczamy masło i za chwilę dodamy jajka. Kiedy jajka na brzegu zaczną się ścinać, układamy nasz chlebek, maczając go w jajku z obu stron. Skoro całość udało nam się tak fajnie przerzucić, to teraz układamy na jednym z tostów serek cheddar. Może być też inny, wasz ulubiony. I te jajeczka staramy się zawinąć do środka. O, mniej więcej tak. Całość składamy na pół i dosmażamy tak, aby chlebek był złoty. No i proszę, jeżeli jesteście estetami tak jak ja, to wystające jajeczko można sobie obciąć, ale wy tylko spójrzcie na to cudo. No taki tościk to jest po prostu arcydzieło. Ty widzisz to, co ja? Jakie to piękne?
Mam jedno pytanie.
No.
Peniu, nagrałeś już, ograłeś? Można? Czy można coś zjeść wreszcie, bo mi tu pachnie?
Możemy?
<laughs> Jezu. Ale zajebiste.
Mmm. Sypia.
Idealny tost.
Boże błogosław pięć sposobów.
Nawet nie myślisz o keczupie.